Towarzystwo Walki z Kalectwem skupia w swoich kręgach osoby, które często ze względu na trudności z poruszaniem się wiele czasu spędzają w domowym otoczeniu. Nasze sklepy, ulice czy restauracje wciąż jeszcze nie są przystosowane do tego, aby mogły z nich korzystać osoby niepełnosprawne. Miłym wyjątkiem jest jednak restauracja leśna w Karpicku, w której z roku na rok jest mniej przeszkód dla ludzi na wózkach. To też tu właśnie Wolsztyńskie Towarzystwo Walki z Kalectwem organizuje comiesięczne spotkania przy muzyce. Ostatnie odbyło się w czwartek 28 września. I tradycją już stało się, że na takich spotkaniach wszyscy bawią się doskonale. Do tańca przygrywał zespół Manhattan, humor dopisywał stuprocentowo. Tutaj tańczą i bawią się wszyscy. Nie trzeba również narzekać na frekwencję. Osoby niepełnosprawne to często ludzie, od których powinniśmy się uczyć wspaniałego poczucia humoru oraz zadowolenia z każdego mijającego dnia. W czwartek na spotkaniu można było się o tym przekonać.